Rejestracja w Getresponse jest bezpłatna, nie podajesz karty kredytowej, żadnych płatności, dopóki nie zdecydujesz się na płatny pakiet. Wystarczy podać adres e-mail i zacząć za darmo. W Getresponse masz kilka pakietów do dyspozycji. Tutaj możesz wybrać, czy płacisz co miesiąc, czy z góry na dwanaście miesięcy, czy z góry na dwadzieścia cztery miesiące, wtedy masz zniżki. Zrezygnować możesz w każdej chwili. Możesz też zawiesić swoje konto, czyli nie skasują Tobie tego wszystkiego, co sobie w Getresponse zrobisz. Masz zamrożone płatności, nie płacisz, jest zawieszone Twoje konto. Możesz się na nie zalogować, możesz tam dodawać sobie mailing, ale nie jest on wysyłany. Więc to jest taki urlop, jeżeli z jakichś powodów nie chcesz w danym momencie korzystać z narzędzi, ale jednocześnie też nie chcesz kasować sobie tego wszystkiego, co stworzyłeś w Getresponse, to wtedy możesz właśnie wziąć sobie taki urlop. Wystarczy do Getresponse napisać, płatności zostaną wstrzymane, nie będą pobierane, Twoje konto zostanie zawieszone, ale nie będzie skasowane. Natomiast na początku zaczynasz z pakietem na start, jest to bezpłatne konto i przez pierwsze trzydzieści dni bezpłatnego konta otrzymujesz dostęp do tych wyższych pakietów. Będzie możliwość autorespondera dodawania i korzystania tutaj z tych wyższych pakietów zupełnie bezpłatnie przez pierwsze trzydzieści dni. Jeżeli w ciągu trzydziestu dni nie zdecydujesz się na używanie konta właśnie w którymś z pakietów płatnych, wtedy po prostu automatycznie samo z siebie konto po trzydziestu dniach przemieni się w konto free i możesz dalej używać Getresponse, tylko po prostu nie będzie już tych funkcji, które mają wyższe pakiety. W każdym momencie możesz zwiększyć swój pakiet na inny. Ja osobiście używam Marketing Automation z tego powodu, że jest tutaj właśnie zaawansowana automatyzacja i ten pakiet najbardziej polecam dla osób, które cenią sobie swój czas. Ale wiem też z drugiej strony, że osoby początkujące nie będą miały okazji za bardzo z tego korzystać, więc uważam, że dla osób zupełnie początkujących, które zaczynają dopiero budować swoją bazę mailingową, absolutnie wystarczy tutaj ten pakiet e-mail marketing do tysiąca subskrybentów i jest to w tym momencie taka kwota na miesiąc. Jeżeli byśmy płacili z góry na dwanaście miesięcy, jeżeli co miesiąc chcesz opłacać, to pięćdziesiąt dziewięć złotych na miesiąc. Natomiast to nie jest zobowiązane, nie jesteś umową zobowiązany, także możesz zrezygnować w każdej chwili. Ale kto by chciał rezygnować z narzędzi, które ułatwiają mu życie w biznesie i powodują, że zarabiasz? Ja dzięki Getresponse zarabiam, więc opłata tego narzędzia dla mnie to jest po prostu inwestycja, która mi się wielokrotnie w ciągu miesiąca, każdego miesiąca zwraca. W pakiecie na start masz pełną funkcjonalność, oprócz tutaj autoresponderów, czyli nie ma właśnie tej automatyzacji. Autoresponder to jest automatyczna wiadomość wysyłana kolejce, wcześniej zaprogramowana wiadomość, tak? Masz możliwość wysyłania w pakiecie na start newsletterów, to są też wiadomości, e-mail, które też możesz sobie ustawić datę wysyłki w przyszłości. Natomiast ta wiadomość typu newsletter zostanie wysłana tylko raz, o konkretnej dacie, czyli albo od razu, kiedy piszesz tą wiadomość i skończysz ją pisać i klikasz wyślij, albo skończysz ją pisać i ustawisz konkretną datę w przyszłości, kiedy ona ma zostać wysłana. I nigdy więcej już ta wiadomość wysłana sama z siebie nie będzie. Autoresponder to jest właśnie troszkę inna wiadomość, bo to jest taka wiadomość, którą raz piszesz, a ona się potem wysyła w odpowiednim czasie każdej osobie, która nowa zapisze się na listę. Więc to bardzo, ale to bardzo ułatwia pracę online i to jest przede wszystkim tutaj właśnie tkwi cały system odzyskiwania czasu, tu właśnie w autoresponderach. W pakiecie free możesz budować swoją bazę do pięciuset kontaktów. Przez pierwsze trzydzieści dni możesz sobie przetestować działanie autoresponderów, bo masz to po prostu za darmo. Gorąco potem Tobie polecam jednak ten pakiet e-mail marketing właśnie ze względu na te autorespondery. Getresponse posiada też ogromną bazę wiedzy. W obsłudze klienta możesz sobie kliknąć baza wiedzy i tutaj masz mnóstwo materiałów wszelkich z budowy biznesu online, z marketingu. Są to P D F-y do pobrania, kursy, poradniki, infografiki, raporty, poradniki wideo, jak i zapisy webinaru, więc masz tu bardzo dużo różnej wiedzy, jak budować biznes online z wykorzystaniem właśnie tutaj narzędzi Getresponse. Zapraszam Ciebie też do zakładki funkcjonalności, gdzie możesz sobie poczytać o tym, jakie funkcjonalności posiada Getresponse. Jak widzimy, e-mail marketing bardzo rozbudowany, lejki konwersji, marketing automation, czyli właśnie ta automatyzacja w biznesie, kreatory stron, formularze, wyskakujące okienka, które się nazywają pop-up, powiadomienia web push na stronie, live chaty możesz też zainstalować, tworzyć możesz landing page, webinary organizować, formularze, re-, reklamy nawet możesz poprzez Getresponse puszczać na Facebooku, na Google. Zapraszam, zapoznaj się tutaj z tymi funkcjonalnościami i zacznij za darmo. Getresponse jest niesamowicie pomocnym narzędziem w budowaniu biznesu online w każdej branży. Dodatkowo po zalogowaniu się do Getresponse tutaj masz okienko czatu, gdzie zawsze możesz zapytać, jeżeli akurat y, masz jakieś pytanie, to na czacie w momencie, kiedy czat jest dostępny, tutaj mamy informację, kiedy jest dostępny. Możesz też do nich zawsze napisać poprzez napisz do nas. Bardzo sprawnie odpowiadają. Oprócz tego ja również pomagam tutaj w Getresponse, więc możesz się do mnie zgłosić z pytaniem. Zapraszam tu na moją grupę, gdzie możesz zadać swoje pytania. Jak widzisz, odpowiadam na te pytania i daję różnego rodzaju porady z używania Getresponse. Zapraszam też na moją stronę, na której jest trzydzieści dni krok po kroku z Getresponse. Tutaj możesz zacząć w trzech prostych krokach i dostać dostęp do tych trzydziestu dni krok po kroku. Kliknij teraz w link pod wideo w opisie, przejdź do Getresponse i zacznij za darmo.
Jeśli zainteresował Cię ten film, to prawdopodobnie zainteresują Cię inne moje szybkie wskazówki i instrukcje używania Getresponse. Kliknij w proponowane filmy.